Cześć Wam, moi drodzy, z tej strony Dawid i po raz kolejny widzimy się w Wiśnicach, czy na Wiśnicach, na gospodarstwie Farming Simulator 22. Tak jak widzicie, mamy już listopad, niby godzina 9, a jakieś takie dziwne chmury nam chodzą. Nie ma co się tutaj za bardzo nad tym rozwodzić, ale jak widzicie, już pięknie jajeczka załadowane, tak wiem, na przyczepie to lekko mówiąc niebezpiecznie to wozić, może kiedyś dorobimy się jakiegoś fajnego samochodu, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Jedziemy sobie jajka sprzedać, potem sobie zobaczymy, może pokarmimy sobie zwierzątka, może... Co sobie wiedziemy? Może pokarmimy zwierzątka, może przewiniemy trochę, żeby posprzedawać kolejne rzeczy. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem, przyznam szczerze, tak jak widzicie, nagrywam to tego samego dnia. Ach, nie, te wjazdy są ewidentnie za ciasne i usuwamy te bramy przed następnym odcinkiem. Nagrywam to tego samego dnia co poprzedni odcinek, a to dlatego, że w końcu znalazłem chwilę wolnego, żeby po prostu tutaj posiedzieć za oknem, lekko mówiąc, pogoda tragiczna. Deszcz u nas poleciał taki, że ja w tym momencie w ogrodzie nic nie mogę zrobić, bo jak tylko wychodzę w świeżo zmielony poplon, w sensie tam, gdzie ogródek mam, no to kończy się na tym, że po prostu tonę po kostki w tym błocie, które powstało. No ilość wody, która spadła w nocy, no jest po prostu niebotyczna na drogach tutaj dojazdowych, które mamy w okolicy, no po prostu rzeki płynęły, bo widać wyrwane. No, oczywiście musiałem się skręcić. Widać po prostu wyrwaną ziemię z tych dróg, tym bardziej, że tak jak chyba wam już mówiłem, mieszkam na takiej, no jakby nie patrzeć, małej, w takiej małej miejscowości, małej, małej, nie małej, no. Niby miejscowość gminna, a mieszkam sobie pod lasem i drogi, lekko mówiąc, wołają o pomstę do nieba. Powiedzmy, droga główna jest i nic poza tym, także no. Wszystko fajnie, pięknie, póki deszcz nie popada albo śnieg nie przyjdzie. No i sprzedajemy sobie jajka, powinno wyjść około 25 tysięcy, więc zerknijmy sobie, jak my stoimy w ogóle z kredytem, bo... O, 70 tysięcy kredytu, no to o, może nawet 30. Kurczę, 28 tysięcy, coś tak mam wrażenie, że jest szansa, żebyśmy spłacili sobie ten kredyt po tej zimie i to by było naprawdę bardzo przyjemne. Dobra, spłaćmy sobie Żeby nam nie wisiało. 5000 może nam się przydać na przyszłość. Ach, ja was muszę niestety przeprosić. Ach, idealna pora jesienna na wszystkie przeziębienia. Moja dziewczyna też, lekko mówiąc, nie jest aktualnie w najlepszym stanie, przeziębiona, mimo to gdzieś tam do pracy chodzi. Plus jest taki, że pracuje zdalnie, z dzieciakami prowadzi korepetycje, więc no chociaż tyle, że nikogo nie zaraża bezpośrednio, co nie zmienia faktu, że no kurczę, męczy takie dodatkowo przeziębienie przy pracy. No wiadomo, że nie jest to nic najprzyjemniejszego. Dobra, mamy sprzedane jajka. Pojedziemy sobie zostawić ten ciągniczek. I teraz pytanie za 100 punktów. Bo przyznam szczerze, nie pamiętam. Dobra, przyczepę póki co można sobie tu zostawić. W paszowozie jeszcze coś powinno być. Więc trzeba go tylko podłączyć i wyładować krówkom. No i to już jest, mamy listopad, więc trzeba im pozamykać też, żeby już nie pozamarzały nam tutaj. I teraz co ja widzę? Mają jeszcze trochę słomy, ale można będzie im przywieźć. Dobra, to jest wszystko do ogarnięcia. Okej, co tu poszło nie tak? Muszę coś tu naprostować. Czemu to nie pasowało? Nie wiem. Dobra, jak tam nasze zwierzątka? No, jeszcze miały trochę jedzonka tutaj, trzeba, jeszcze też nie trzeba im podsypywać. Także pewnie... O, mamy wyładowane. A jeszcze jak słoma? Słomy nie brakuje. Powiem wam szczerze, że chyba póki co... Tu jest jałóweczka, tu jest cielak, ma 5 miesięcy, to jeszcze z pół roku do sprzedaży, czyli jakoś standardowo koło czerwca będziemy je sprzedawać. Tutaj nie ma co. Dobra, także na ten moment ja chyba, że tak powiem, przewinę chwilowo. Dla was będzie to kawałeczek, ułamek czasu, a ja po prostu przygotuję się do kolejnej sprzedaży. No nie ma co, trzeba zarabiać. I już jestem z powrotem. Tak jak widzicie, kolejny wywóz jest już gotowy, ale żeby nie było tak jak zwykle, to w sumie coś, czego się chyba nikt tutaj nie spodziewał. Pan kolega Adam przyszedł pomóc, a ja sobie wsiadam do 60 i lecimy na dwa zrobić wywóz rzepaku. Tylko teraz musimy sobie tutaj poczekać, niech nam się ta Ach, lawina naszych samochodów przewinie i jedziemy sobie przez pół mapy wywieźć rzepak. Powiem wam, że rzepak rzepakiem nie powinni, znaczy będzie z tego parę groszy, ale nie będzie tego jakoś super strasznie dużo. Ale powiem szczerze, że jak tak się przyjrzałem, ile za kukurydzę powinniśmy wziąć, no to nie ukrywam, że będzie to fajnie najprawdopodobniej wyglądać. No i widzimy, że 60 to chyba już woła o to, żeby ją powoli tutaj wymieniać, no bo jeżeli ona na dwójce nie jest w stanie pod tą górkę tutaj podjechać, no to z czym do ludzi dalej, co my planujemy robić? To pojedziemy sobie trochę inną trasą przez pola, mam nadzieję, że tam nie będzie jakichś wielkich górek, bo przyznam szczerze, nie pamiętam, jak grałem tutaj sobie, że tak powiem, tak pierwszy raz, taką zupełnie solo gierkę bez nagrywania, to jeszcze czasem mi się zdarzało tędy jeździć, a teraz to przyznam szczerze, nie wiem, czy na tej serii gdzieś tędy jechałem. Dobra, żeby nie przegapić drogi, zmieściliśmy się, nie ma tragedii. W sumie chyba jechałem po jakiejś znajdźki tu znajdowałem na tym skrzyżowaniu, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek fajnie na tej sprzedaży nam pójdzie. Może jeszcze zrobimy wywóz słomy albo wywóz kukurydzy. Zobaczymy, jak tutaj czasowo nam to wszystko się pozgrywa. Mam nadzieję, że się nigdzie tutaj nie zgubię jadąc. Przyznam szczerze, nie pamiętam już, jak to wyglądało, dlatego sprawdźmy sobie mapę. Gdzie my jesteśmy? Tędy. Ok, tu sobie możemy do końca i żeby potem nie przegapić. Ok. Także nie powinno być źle. 60 póki co daje sobie radę. A tam z tyłu nam jedzie. Nie jest źle. Przyznam szczerze, że z tym modem na pomocnika też się trochę dzisiaj pobawiłem. Nie wiem, czemu nie zawsze on chce załapać. Totalnie nie mam pomysłu, co może być powodem, że raz załapuje i jest tak jak teraz. A kurczę, zanim mi się to udało, bo już dobre 10 minut się bawiłem z ustawianiem 60 i Maseja za nią, żeby to wszystko mi się fajnie zgrało. Dlaczego 60 pierwsza, a Masej za nią? No bo 60, jak widzicie, jedzie 28 na godzinę, Masej, z tego co pamiętam, chyba 35 byłby w stanie, więc no Masejem byśmy uciekli i 60 nie miałaby wiele do powiedzenia niestety, a trochę głupio byłoby zgubić pomocnika, który jedzie ze mną sprzedać moje zboże, jakby nie patrzeć.
Mam nadzieję, że tam na skupie będzie jakoś fajnie oświetlone, bo nie ukrywam, że chciałbym sobie zrobić miniaturkę z takiego zestawu, zanim go wyrzucimy, że tak powiem, rozładujemy. Także mam tylko nadzieję, że to wszystko będzie fajnie tam na skupie wyglądało. Tutaj te krzaki też bym jakoś obciąć na tej drodze, bo trochę dziwnie się przez nie jedzie. Dobra, teraz tu gdzieś powinny być w prawo, tu jest w prawo, nie przegapiłem, ok, jest dobrze. I teraz nie zwalniać, bo tu jest pod górkę i jak zwolnimy, to możemy potem już nie ruszyć, nie ma najgorzej. Dobra, jedziemy, ok. I teraz pytanie tylko ze 100 punktów, czy my tu mamy jechać cały czas prosto, czy gdzieś musimy skręcać? Oczywiście zapisujemy. To też jest ciekawe odniesienie tego, jak widać drogę na mapie, gdzie my jedziemy. Ok, no wiem, że trochę zjechałem, aczkolwiek nawet tutaj na minimapce w lewym dolnym rogu widzicie, że według tego, co jest na mapce, no to my po drodze nie jedziemy, no ale to już jest kwestia tego, jak autor to zrobił. Z drugiej strony powiem szczerze, mapa mi się sama w sobie podoba, więc nie będę też tutaj na nią za bardzo narzekał. No ale przyznam szczerze, że jest kolejny powód, dla którego 60 chyba zostanie wymieniona, patrząc na jej prędkość, no kurczę, przydałoby się chociaż te 35 na godzinę, no bo jakby nie patrzeć, no dużo przyjemniej się jedzie. Ja wiem, że można by tutaj, na małą mapę ona by się może bardzo, dużo bardziej sprawdziła niż tak jak tutaj mamy. No jakby nie patrzeć, Wiśnice dość rozbudowane, więc też pewnie przez to tak nie najlepiej mi na tej mapie ona pasuje. Przyznam szczerze, gdzieś tam zacząłem na kolonii albo na osadzie, chyba to jest kolonia, bawić się trochę tą 60, no ale tam też, kurczę, pod niektóre maszyny, jak już delikatnie większe chcę podpiąć, już jest problem, już musiałem kombinować i zmieniłem w końcu tą 60 już tak definitywnie. Tutaj póki co daję jeszcze radę, dam jej jeszcze szansę, ale myślę, że to jest ostatni sezon. Ten, który będziemy za chwilę rozpoczynać, to będzie już niestety ostatni dla naszej 60, no bo jakby nie patrzeć, troszeczkę nas ona tutaj męczy. Jak tak patrzę, mamy około 12 minut, dojedziemy, pewnie z rozładunkiem będzie jakieś 15. Kurczę, fajnie byłoby zrobić jeszcze jedną trasę. I tak się zastanawiam, czy słomę, czy zacząć wywozić kukurydzę, bo jakby nie patrzeć, z kukurydzą też na fajnie zejdzie, chyba. W sumie może bym przedzwonił po kogoś, może by tą Kukurydzę ktoś odebrał, bo jej jest prawie 40 ton. Albo nawet ponad 40 ton. Dobra, jak to tutaj wygląda? No nie jest to najgorzej oświetlone, może. Może byśmy sobie zrobili jakąś małą miniaturkę. Dobra, to nie głupi pomysł, tym bardziej, że Adam już pomógł nam tutaj dojechać, więc my sobie podziękujemy za Adama. No i powiem wam, że wygląda to nie najgorzej, także jakiś wstęp do miniaturki. A jeszcze wiem co. Mapa. Odznaczmy miejsce, on dużo lepiej to teraz wygląda. No i na pewno jakiś wstęp do miniatureczki będziemy mieli. No i teraz mamy pytanie, na którą stronę lewa, czyli trzeba sobie tak podjechać. Ile my za to wszystko dostaniemy? I tak. Pierwsza, a nie ma co wysiadać. Zaraz odpalimy. Odpalimy drugą przyczepę. Ła, zapomniałem, że ona strasznie wolno kipruje. No nic. Wsiadamy. Czy ona może na którąś stronę? Na prawo może, tylko my teraz się tu nie zmieścimy, prawda? Za słabo podjechałem. No trudno. Jakbym trochę bardziej pojechał po ścianie, to zmieściłbym się z drugiej strony. Nie byłoby tak źle. Dobra, przerwijmy ten wyładunek. Tu jest 5000 zarobione. O, może tak. I teraz na tył niech to się sypie. A tutaj tym sobie wjedziemy i z prawej strony będziemy mogli już wyładowywać, żeby nie tracić czasu. Dobra, także tak jak mówię, chyba zrobimy kolejne cięcie, jak tylko zobaczycie, ile tutaj pieniędzy za to dostanę. I zobaczymy, czy uda się kogoś zorganizować, żeby może rano nam przyjechał po tą kukurydzę, żeby tego nie wozić wszystkiego. Ale to dam wam znać co i jak, jak tylko będziemy mieli Już jakieś informacje, no to też końcóweczka, czyli w sumie mieliśmy coś koło piątki. 25 tysięcy w sumie zarobiliśmy, jeśli dobrze patrzę, czy więcej. Zerknijmy sobie na status nasz pieniądza, że tak to ujmę. 4000, aha, za zwierzątka. Naprawdę 23 tysiące? Myślałem, że więcej. Dobra, tak czy inaczej, za chwilę widzimy się na trzeciej części tego odcinka. Sorry, że jest taki rwany, ale myślę, że jakoś będziecie w stanie mi to wybaczyć. Za chwilę się widzimy ponownie. No i my już gotowi do wyjazdu, a tak jak widzicie, tutaj już nam pan przyjechał po kukurydzę. Bo ja mu tu muszę wyjechać, on mówi, że sobie poogarnia, załaduje i potem nam przyśle pieniądze. Tam chyba po 1000 zł za tonę się umówiliśmy, czy tam za 1000 litrów, więc w sumie szału nie ma, dupy nie urywa. Zobaczymy, mówi, że jak mu się uda znaleźć lepszą cenę, to może coś jeszcze dorzuci. Nie ma co marudzić, jak chciał przyjechać, odebrać. Przyznam szczerze, nie wiem, jak on tą przyczepą wjedzie tam do nas na to podwórko, ale patrząc na to, jak on tutaj magik przyjeżdżał, to no liczę na to, że będzie ok. Lecimy sobie zawieźć jedną partię, że tak to ujmę, słomy na sprzedaż. Myślę, że jeszcze druga taka sama poleci. Tu mamy 24 belki, 22, bo 12 i 10 i zostało nam równe 22. Parę wypadałoby zostawić sobie chociażby dla naszych krów, ale przyznam szczerze, czy tak dużo potrzebujemy? Mamy grudzień, może ze dwie belki zostawić, jeszcze 20 by poszło na sprzedaż, zawsze jakieś dodatkowe pieniądze. Pooddawalibyśmy sobie te kredyty, nie kredyty, no nie ma co tutaj, że tak to ujmę, bardzo wymyślać, tylko trzeba tą kasę zbierać, bo po prostu nam jej póki co brakuje, a tak jak mówię, no parę rzeczy już jest do wymiany, chciałem sobie <coughs> przepraszam, jednak tą 60 wymienić, chciał, nie chciał, no nie przeskoczymy tego, jednak potrzebujemy czegoś większego. Ten mulcher, ten kosiarko mulczerek, że tak to ujmę, tutaj też fajnie się sprawdził, więc fajnie byłoby to, myślę, mieć u siebie na gospodarstwie, a tak jak mówię, w przyszłości chociażby stosować to jako właśnie kosiarkę, a 60 mimo wszystko byłaby chyba do niego za słaba delikatnie, mimo że sobie dawała radę z mulczerem, no to już jako kosiarkę może mieć, myślę, problem, patrząc na to, że tam jednak trochę większe zapotrzebowanie na moc będzie ze względu na koszoną powierzchnię. No i dajesz malina, czy nie dajesz? No.
Co tu mi się wysunęło? Trochę, żeby ziemi, trochę asfaltu, może lepiej będzie ciągnął. Powiem wam, przyjemniutko to wygląda. Trzeba przyznać, nie spodziewałem się takiego ciągnięcia pod górę, jak to zwykle ja w tym miejscu. Chyba trzeci czy czwarty wywóz robię tych belek i <laughs> za każdym razem wygląda to u mnie tak samo. Tak samo wam mówię, że nie spodziewałem się, że będzie miał tutaj problem. Ale tak samo jak nie spodziewałem się, że o godzinie 16 będzie mi się ziewało. <laughs> To jest coś, co jednak bardziej niepokojące jest. Nie mam bladego pojęcia czemu, bo tym bardziej, że jakby nie patrzeć, no to kurczę, mam wolne i śpię sobie trochę dłużej niż standardowo. Mianowicie standardowo śpię do 5:30, a... No tak. Okej. Co tu się odwala? No dobra, może to głupie, ale... A tak? Złapie? Złap, dobra. No, dziwnie to wygląda. Dobra. To. Okej, czy to mi złapie? Okej, złapało chyba wszystko. Oczywiście musiałem... Naprawdę tylko 4600 za tę belę? Ile? Strasznie mało. Dobra, zobaczymy po całości. W sumie, czy my chcemy... Zdążymy, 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 zdążyliśmy. Czy my chcemy... Okej. Czy my chcemy wszystko teraz wywozić? Myślę, że w sumie chyba nie, także wracamy sobie powoli na gospodarstwo. Ja sobie polecę jeszcze z jednym transportem. Wam dziękuję za to, że byliście tutaj na tym odcinku. Sorry, że dzisiaj takie rwane, no ale niestety zima, jak się to robi samemu, to mimo wszystko trzeba trochę się z tym pomęczyć, więc dzięki jeszcze raz za to, że byliście. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad pod tym odcinkiem, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie i cześć.